Siema, siema. A widziałeś tutaj? Patrz. A wiesz, stary, że mnie wczoraj policja zatrzymała?
Ale mam 3 lata doświadczenia w obsłudze torów.
Najciekawsze, że Wiciu to zaproponował. <laughs> O, oni tam się strzepili. W sumie to tak wiecie, nawet nie wiedziałem, na którym kanale to publikować. Czy na tym, czy może na innym kanale, ponieważ ten filmik to nie jest taki typowy filmik, który publikuję, nie jest może tak popularny, a chciałbym, żeby to trafiło dla moich prawdziwych widzów, także zobaczymy, jak to się przyjmie. Oglądajcie. Tak sobie tutaj mocuję.
Wow.
No i pięknie wszystko widać.
Wow. <laughs> Oj.
<laughs> A wiesz, stary, że mnie wczoraj policja zatrzymała?
Czemu?
Zgadnij za co?
Nie wiem.
No dawaj jeszcze. No za co może policja mnie zatrzymać?
Za prędkość.
<laughs> Nie. Słuchaj, jadę centrum i tak patrzę w tylne lusterko i widzę, ej, policja jedzie za mną. I tutaj włącza ten kogut, nie?
No.
I od razu, nie? Jakby widział, że ja w niego spojrzałem. No ja zatrzymałem się po prawej stronie, podchodzi ziomek i takim drżącym głosem <laughs> taki bo coś tam u pana sprawdzić dokumenty, jakaś kontrola, wie pan, że pan bez świateł jedzie? Ja mu, a ja akurat włączyłem, nie? Bo wyjechałem i no może 50 metrów przejechałem bez światła, a potem włączyłem, nie? Ja mówię, no włączyłem tam światło, ten. A ja jechałem za panem tyle i pan jechał bez świateł, nie?
Ale jak, no świata tutaj nie możesz wyłączyć całkowicie.
No właśnie, nie mogę włączyć, ja mówię, ale ja na postojowych jechałem, ja mówię, na postojowych jechałem, potem włączyłem, a on, aha, to my na postojowych jeździmy, to pan coś tam nie...
I co, był jakiś mandat?
No i słuchaj, mówi mi, że jadę bez świateł, ja mu powiedziałem, że no jadę na tych normalnych po prostu. I on wziął moje dokumenty, coś tam sprawdzał, kurczę, z pół godziny chyba, sprawdzał, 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 przyszedł coś tam, miłego dnia, czy coś, oddał mi dokumenty i tyle, nie?
Aha.
A na początku <laughs> powiedział...
Ale może było już ciemno.
No było, słuchaj, była 8, ale było jeszcze jasno, bo teraz, nie wiem, słońce zachodzi o 21, nie?
Aha.
Było śmieszne, bo na początku powiedział, wie pan, że ja panu mogę za to dowód zabrać? <laughs> Wiesz, ja taki, pan ma elektroniczny czy papierowy? Ja mówię, no papierowy, nie? Tyle. Kurczę, co, a rosyjskie auta bardzo łatwo odróżnić od innych, ponieważ no nie wiem, kto jeszcze robi takie samochody, nie? To tylko w Rosji. Po prostu tutaj te wszystkie samochody to jakiś serwis potworów, nic inaczej nie mogę nazwać. Lecimy dalej.
No i mamy tutaj nasze motorki. Wiciu przez tydzień chyba trzymał u siebie w chacie. Jeszcze jedna sprawa. Tutaj łańcuch miałem bardzo, bardzo mocno posłabiony, ale Wiciu już podkręcił tutaj tymi wszystkimi narzędziami, także co? Wszystko jest gotowe, Niwę odebraliśmy, także lecimy. Dzień dobry. No kurczę, martwe. Dobra, troszeczkę pada, ale nie jest tragicznie. To ja na początek próbuję porobić po prostu jakieś takie luźne podjazdy na taką rozgrzeweczkę.
No ja tak robiłem. Tam są luźne, fajne podjazdy.
Tak? No to zróbmy tam po kilka takich fajnych podjazdów.
To jedź za mną.
Tak, a potem może tutaj na przykład popróbować coś popodskakiwać czy coś takiego.
Dobra.
Wow, ty widziałeś to? Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Miękki piasek, ciężko. Zjeżdżać ciężko, bo miękki piasek. Zaczynaj! Ale dzisiaj przez ten deszcz jest bardzo, bardzo miękki piasek, nie? Wszędzie.
Trudniej jest.
Trudniej się wjeżdża.
Oho! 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 Nieźle chciałeś tutaj skrócić trochę podjazd. Byczku, ja widzę, że ty tutaj już odpoczywasz. Siema, siema. Słuchaj, zobacz, my tak jesteśmy przygotowani, że nawet mamy tutaj ze sobą kaski. Wszystko jest gotowe, kochani. Teraz lecimy na gokarty, pościgamy się tutaj we trójkę. Trójmistrzowie. Wyznaczymy, kto z nas jest lepszy. Widzę, że sami doświadczeni zawodnicy się zebrali, ale ogólnie jeździłem bardzo dużo w Bułgarii i instagramowicze, którzy obserwują mój Instagram, wiedzą, że w Bułgarii trzeba było zrobić czas poniżej minuty i można było jeździć na 27-konnym gokarcie. Mocnych gokartów, 28 koni mechanicznym na tym maleńkim bydlaczku. To jest po prostu szaleństwo. Tutaj są ośmiokonne, nie? Gdzieś tak. A my jeździliśmy na 27 i to po prostu to nie do porównania, nie? I dlatego ciężko trochę się przestawić na takie słabsze, bo jak przejechałem tam w ogóle 100 km w sumie, łącznie, na tych gokartach, więc teraz ciężko mi będzie się przestawić na takie coś. Jaką proponujecie karę dla przegranego?
O kurczę, no nie wiem, łosia z nogi.
Łosia? <laughs> Ej, a jak się nazywa? Jak się nazywa to? A wiecie, wiesz czym jest łoś?
No wiem, oczywiście, że wiem.
Że tak składasz sobie dwie ręce w łeb i ktoś ci wali, nie? Zróbmy na łosia. <laughs> On się już czuje łosia. Na czole. Yo.
Lecimy.
Dawid! O! Oni tam się strzepili we dwójkę! O, masakra. <laughs> Siema panowie!
Ja chyba przegrałem.
Ty przegrałeś?
Ja myślę, że tak. Ale to jest...
Dobra, to opowiadaj, Wiciu, co się działo?
Czy problem polegał na tym, że po tym jak w Bułgarii jeździłem, tam było bardzo, bardzo, bardzo nieślisko i każdy ostry hamulec to było w porządku.
Tak. Tak, ja wiem. Tak.
Słuchaj, to co tutaj w ogóle się działo, że po każdym ostrym hamulcu w ogóle tak mnie strasznie zanosiło, więc ja totalnie
Tak. Dokładnie.
O, patrz na ten czas.
żadnego okrążenia w ogóle nie zrobiłem dobrze.
No patrz, 46 600 zrobiłem, to całkiem niezły czas.
Ja troszeczkę na
Tak samo myślę.
Osti też wykręciłeś całkiem niezły czas.
To da, to teraz wiemy, komu bijemy losia, no.
No, to stary, przegrałeś łosia.
O.
Ja z Wiciem bardzo mocno się zgadzam, ponieważ po Bułgarii tutaj już kilka razy jeździłem i właśnie pierwszy raz, który był po Bułgarii, to dla mnie to było totalna, wiesz, jakbym pierwszy raz usiadł na go-karta.
No. Tak.
Totalnie inna bajka, nie? Także...
Więc Dawid po prostu już tutaj był kilka razy po tym, jak wróciliśmy z wakacji.
Tak.
Ja jeszcze nie byłem, także dla mnie to było w ogóle na maksa zaskoczenie.
Tak. Tak. Dobra, Wiciu, to co? Nie ma co, dawaj, przegrana.
Dobra, to ja wymyśliłem i mówiłem, że to będzie w kasku.
<laughs> A? Nie, ale najciekawsze, że Wiciu to zaproponował <laughs> i Wiciu przegrał.
Ja myślałem, że ja przegram.
Dla mnie to było... Zaproponowałem to tylko wyłącznie dla beki, nie wiem czemu.
Nie no, dawaj, dawaj, leciutkiego takiego chociażby.
Dawaj.
Nie, ale jak to w kasku?
No nie ma, ja wymyśliłem, więc moje zasady są takie, że w kasku.
Nie, stary, dawaj, no nie tego, nie odwracaj się, to nie.
W kasku.
Bo Wiciu zahejtujcie, bo to jest nie w porządku. Jaki czas wykręcasz?
4, 3, 6.
46?
4, 3, 6.
43? A i ile jeździsz już?
Tak. 6,5 konia wystarczyły. Ja tutaj jeżdżę 3 miesiące.
3 miesiące jeździsz i wykręcasz taki czas?
Ale mam 3 lata doświadczenia w obsłudze torów.
Aha.
Pracowałem wcześniej w innym miejscu. Więc coś tam znam te jednostki. A jak już kilka zakrętów poznasz, to łatwiej ci jest.
Fajną szafkę mieliśmy, bo wszyscy rzeczy zostawili swoje, ale nikt nie zamknął.
Wszystko jest, wszystko jest.
O kurcz. O, masakra. To jest bardzo dobre ćwiczenie na utrzymanie równowagi i w ogóle wycelowanie w te wszystkie szparki. O, i lepiej! Ach, ach. Pod koniec ze szczęścia się wywaliłem, ale udało się to zrobić. Spróbujemy pokonać tamtą górkę. Powiem wam, że jeszcze tak mocnych nie robiłem. Wow! Wow! Tu lepiej, bo jest twarde. No. Dobra. Wow, fajny, fajny podjazd, bardzo.
Wow, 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 wow! <laughs> Wiciu, widzę, że lubisz latać. <laughs> Ja jak nie spojrzał, Wicia motor w górze, Wiciu robi Supermana. Chodzi o to, że dzisiaj bardziej ćwiczymy technikę i próbujemy dobrze nauczyć się trzymać równowagę w takim trudnym terenie pod jakimiś górkami czy coś, ponieważ to jest fajne i tego warto się nauczyć. Co jeszcze wam powiem? Tymi oponami naprawdę ciężko jeździć. Dużo z was pisało mi na Instagramie, żebym wymienił opony na większe, ponieważ te są malutkie, zakopują się w piasku po prostu natychmiast. Ciężko się jeździ, zwłaszcza teraz jak po deszczu i piasek jest miękki. Ale spokojnie, w jednym z następnych odcinków wymienimy na o wiele, wiele większe opony i sprawdzimy w terenie. Ale na razie jeszcze nauczmy się trochę. Weź mi coś ze sklepu.
Nic nie słychać, halo.
Halo, halo, weź mi coś ze sklepu.
Wziąłem ci coś, także bez obaw. Coś będziesz miał.
Jak ty daleko byłeś, kiedy mówiłeś mi, czy chcesz coś ze sklepu?
W sklepie byłem.
W sklepie? Ile to kilometrów?
4 max.
4 <laughs> kilometry. No i widzicie, w czym problem. Na tyle wyjeździliśmy tą całą górę, że po prostu tutaj nie ma nawierzchni, po której jeździć, nie?
Już? Mogę?
Nie, nie możesz.
Teraz drift, no dawaj, dawid.
Dawaj.
O! <laughs> No nie, żartujesz sobie.
Sheriff YouTube'a.
<laughs> Police. Gdzie jest ta muzyka, no?
No także stary, i co myślisz? Jest dobrze?
Wow, wow.
A widziałeś tutaj? Patrz, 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 tutaj z boku. Sheriff YouTube'a.
Ja nie wierzę.
Sheriff YouTube'a tutaj z boku. No.
YouTube.
Ale robi wrażenie, co? To jeszcze w ogóle nie jest skończone, bo to dopiero pierwszą serię zrobiliśmy. Ani felgi nie zakładaliśmy, ani miliard rzeczy jeszcze nie No Crime Stoppers, czyli zatrzymywacele przestępstw.
Co znaczy Crime Stoppers? 69, no 69 to co znaczy, ha?
69 to znaczy, że bardzo fajna liczba. <laughs> Zobacz, tutaj Frank, nie?
997, a tam 69, no.
Ale bo wiesz, 997 to jest numer policji, a tutaj już dla beki zrobiliśmy.
A, to można, o, okej, okej.
Kumasz, nie? No tak, no teraz już wszyscy wiedzą, że mój samochód.
Frank Sheriff to zna.
Także co, śmigamy, śmigamy do nas, coś porobimy, nie?
Gratuluję, gratuluję.
Dzięki. Dzięki, ziom.